Witajcie. Tym razem test Seata Arona w wersji 1.0 TSI o mocy 95 koni mechanicznych z pięciobiegową przekładnią manualną w wersji wyposażenia. <clears throat> I tutaj mam wątpliwości. W salonie powiedziano, że to jest Style, ale może jestem w błędzie. Wydaje mi się, że to jest wersja o 2000 droższa, czyli Full LED. Z uwagi na sposób oświetlenia przednich reflektorów, czyli za pomocą diod LEDowych, a nie zwykłych świateł halogenowych. Także sami ocencie, Full LED czy Style. Dla mnie Full LED. Ale w sumie to i tak ma mniejsze znaczenie, ponieważ jest to niższa wersja wyposażenia niż FR i Excellence, a w wypadku Seata, marki, którą skądinąd bardzo lubię, lubię jeździć samochodami tej marki i po prostu za sposób prowadzenia, ceny do jakości uważam, że to są fajne produkty, dobre produkty. A wszystko, co jest poniżej wersji Excellence i FR w wypadku Seata, nie do końca pasuje z uwagi na to, że te samochody są zupełnie różne od tych Seatów, które się lubi. Czyli nie są takie bezpośrednie, nie są fajnie tak wykonane i brakuje im wyposażenia. Tutaj może w wersji tej Style Full LED nie ma dramatu, ale jednak Excellence FR robi robotę, jeżeli chodzi o te samochody. Wizualnie podniesiona Ibiza, całkiem zgrabny samochodzik, nie zestarzał się, wciąż wygląda dosyć atrakcyjnie, nawet w wersji Style bądź Full LED. Nie ma dramatu, chociaż tamte wyglądają dużo, dużo ciekawiej, nowocześniej, w cudzysłowie bardziej luksusowo. Też wersja wyposażenia w Seacie determinuje i definiuje sposób prowadzenia samochodu. Tutaj mamy opony, już zobaczmy, Hankooki, ale jaki rozmiar? 205, o dosyć szerokie, na 55, czyli wysokie i R17. Ja mam 200, aha, 225 u siebie. Dosyć wysoki profil. Zawieszenie, ale to potem Wam o tym opowiem, bardzo ładnie tłumi nierówności. Ale nie jest to tak sztywne, fajne seatowskie jeszcze zawieszenie. Podejrzewam, że w FRC będzie dużo ciekawiej pod względem wrażeń z jazdy. Dobra, zacznijmy od bagażnika.
Czy trzeba czegoś więcej w tej klasie? Myślę, że nie. Stawiam w granicach 380 litrów. Wybaczcie, nie zweryfikowałem tego, zweryfikuję to i w opisie do filmu, albo w napisach uzupełnię. Podwójna podłoga jest? Jest podwójna podłoga nawet, popatrzcie. No teraz to już jest bardzo ładny bagażnik. Myślę, że spokojnie porównywalny z Golfem. Czyli jakieś 370-80 litrów. O, to przeszło, przeszło. Zaczepy jeszcze tutaj są. Haczyki. Równomierny, fajny bagażnik. Pod względem ukształtowania zobaczmy, czy będzie płaska podłoga. Tak, płaska podłoga po położeniu oparć foteli siedzeń tylnej kanapy. Za co oczywiście plus. Cóż rzec, bagażnik taki, jaki powinien być. Próg załadunku owszem trochę wysoki, ale jest to samochód typu SUV, crossover, zwał jak zwał. Tył bardzo masywny. Wieczorem te światła dosyć ładnie wyglądają, iluminacja tych świateł LEDowych do jazdy oświetlenia do jazdy mijania. Poza tym nie ma się raczej nad czym rozwodzić. Jeżeli to odnieść do Captura, to Captur sprawia wrażenie dużo bardziej masywnego, takiego większego samochodu. I jest faktycznie taki, bo on już jest rozmiarami prawie wielkości Golfa. Także mega odjechał Captur teraz. Dobra, próbujemy sam za sobą, 1,88 m. O, nad głową przestrzeni mnóstwo. 5 palcy wchodzi. Także nad głową super. Na nogi, na stopy też bardzo przyjemnie. Mogę spokojnie włożyć stopy pod fotel. Na nogi, jeżeli chodzi o kolana, dotykam oparć przedniego fotela, ale to jest na zasadzie tylko dotykam i jakoś w trasie żadnego dyskomfortu bym z tego tytułu nie odczuwał. Kanapa dosyć wygodna, bardzo miękka. Podejrzewam, że na drugiej trasie może jedynie doskwierać. Popatrzcie, dosyć słabe podparcie ud. Na to jedynie można tutaj się skarżyć, zapewne podczas jazdy w trasie. Twardzioch. Skorupa. Całość to jest skorupa. Zobaczcie, jak się deska rozdzielcza prezentuje. No niestety, jest to Style, a w moim założeniu full LED. I no nie jest tu zbyt bogato. W szczególności brakuje podłokietnika nawet i to już jest dla mnie coś, co musi być w obecnie produkowanych samochodach, nie mówiąc o klimatyzacji automatycznej, ponieważ dla mnie klimatyzacja manualna, no to jest koszmar w obecnych czasach.
Kręcenie tymi pokrętłami i szukanie odpowiedniej temperatury w kabinie. No ale to jest moje zdanie. Kolejny minus od razu, brak regulacji pasów wysokości. Nie wiem, dlaczego SEAT to uparcie robi i w Leonie poprzedniej generacji. Popatrzcie, nie zweryfikowałem, jak jest w obecnej generacji, ale chyba też nie ma regulacji. Tak samo w Aronie, w Ibizie. Nie pamiętam, jak jest w Ateca. Czy uszczelki są na drzwiach? Również nie ma uszczelek, czyli to samo to co w Leonie poprzedniej generacji. Przez to kabina nie jest aż tak fajnie wyciszona. No i ten dźwięk zamykanych drzwi też nie jest taki aż przyjemny z uwagi na brak uszczelek dolnych. Nie fajnie, że na tym się oszczędza. W Leonie na tym oszczędzają, w poprzedniej, w obecnej już na szczęście jest to poprawione. Fotele. Dla mnie mały szok po przesiadce z Excellence'a, że one są strasznie takie miękkie, piankowe. To jest wszystko taka pianka. Popatrzcie, jak to się zapada. Chociaż komfort jazdy na tych fotelach nie jest jakiś bardzo kiepski, ale są takie zapadające się. Ja jestem przyzwyczajony w Seacie, że te fotele są bardzo sprężyste i takie sztywne, fajnie trzymające. No a tutaj ani trzymania bocznego, ani tych takiej sprężystości. No i człowiek się w nich wręcz zapada. Twardzioch, twardzioch. Chyba metalowa klamka. Metalowa. Nie trzeszczy na szczęście to. Tutaj też niby skóra jest, ale ona jest twarda. Gałka zmiany biegów taka jak w Leonie. Za to plus, bo skrzynia chodzi super. Rewelacyjnie zmienia biegi sienią. Zwykły ręczny, też tak skromnie obity materiałem. Kierownica. Niby taka jak w Leonie, ale różnica jest zasadnicza w jej grubości, która zdecydowanie mnie tutaj przeszkadza. Kierownica jest dużo, dużo za cienka dla mnie. Ktoś zaoszczędził, nie wiem dlaczego, nie wiem w jakim celu, skoro to jest element, którego się cały czas dotyka. No i w średniej jakości ta skóra jest. I uchwyt również jest średni przez to, że ona jest dosyć wąska. Jej średnica tej kierownicy. Poza tym pokrętło znane już z Leona do włączania świateł. Reszta jak w Ibizie. Miejsce na kartę SD, panel klimatyzacji, start-stop, zamykanie, otwieranie kabiny. Czy schowek jest podświetlany? Niepodświetlany schowek. Tutaj zwykłe światło żarówkowe, niepodświetlane osłony przeciwsłoneczne, ale podświetlana jest przestrzeń wokół nóg. Zobaczycie. Tutaj otwarciu drzwi. O właśnie. I to LEDowo. Także takie w sumie paradoksy.
Bardzo czytelny zestaw wskaźników, radio przyzwoicie grające z głośnikami tylko w przedniej części kabiny. Zużycie paliwa do uruchomienia 4,9, długookresowe 6,8, ale o tym za chwilkę będziemy więcej rozmawiać w czasie jazdy. Zobaczcie jeszcze ten mocarny silnik. A czasami tutaj sobie to zaskrzypi, jak się okazuje. Jeszcze Wam powiem tylko o pasach. Coś, co mi się tutaj nie spodobało, nie wiem, czy to jest przypadek tylko tego egzemplarza, czy ogólnie problem Arony. 1.0, 95 koni. Do normalnego korzystania z takiego samochodu nic więcej nie potrzeba. 95 koni, a faktycznie podejrzewam, że przynajmniej stówka. W zupełności wystarcza, bardzo ładny ten samochód się zbiera. W trasie może by się przydał szósty bieg, ale nie ma dramatu pod tym względem. Światła to już w części testu poświęconej jakości świecenia wszystko Wam opowiedziałem. Będzie to bardziej ekspresowy taki test, ale myślę, że merytorycznie i tak wyciągniecie trochę informacji na temat tego samochodu. No to ruszajmy. Tytułem wstępu. W Aronie zainstalowane są światła LED jeszcze tej poprzedniej seatowskiej generacji, czyli wielodiodowe, a nie jak to ma miejsce od Tarraco i obecnego Leona, jednodiodowe, jeżeli chodzi o światła mijania. Jak sami widzicie, jest naprawdę dobrze. Wręcz bardzo dobrze. Zasięg świecenia całkiem w porządku, równomierność, pomimo tego, że jest wiele diod, po 3 w każdym reflektorze, świecą bardzo równomiernie, jasno, szeroko i daleko. Jedziemy teraz przepisowo 80-90 km na godzinę. Snop światła szeroki. Są gdzieniegdzie przed maską lekkie takie przyciemnienia, ale w ogóle to nie przeszkadza, bo to jest tak blisko, że trzeba się po prostu zwracać uwagę zaraz za maskę. Długie również świecą. O, jakąś przeszkodę widział, nie wiem jaką, ale widział. Długie świecą również mocnym światłem. Są to światła typu autostradowego, czyli lekko się unosi snop światła. Zaraz zobaczycie jeszcze, jak wejdziemy teraz na tą dalszą drogę. Zobaczcie, jak szeroko te światła ładnie oświetlają nawierzchnię jezdni tutaj. Długie, dużo mocniejszą barwę mają. I dalej przed maską one rzucają światło. Naprawdę w porządku światła. W związku z tym, że już testowałem Kamiqa, Captura i teraz Aronę, jeżeli miał do wyboru spośród tych trzech samochodów, które wybrać, wybrałbym raczej Kamiqa, a na drugim miejscu Captura bym uplasował, a na trzecim Arona.
Jakoś w tym Seacie brakuje mi tego Seata właśnie, tego ducha Seata, tego ukierunkowania na jazdę seatowskiego. Ta Arona jest komfortowa, relatywnie przestronna jak na swoje wymiary, duży bagażnik ma, przyjemnie się nią jeździ, fotele w wersji Style, bądź też jeżeli tu przyjmiemy full LED, no to full LED, dosyć przeciętne są. Za to bardzo dobre światła. Tutaj duży plus dla Seata, a ichniejsze LEDy, mając na uwadze głównie Leona, no bo to jest pionierski samochód pod względem liczby sprzedaży, do tej pory no, nie brylowały, a te światła od Ateki poprzez Aronę już są dużo, dużo lepszej jakości świecenia. Generalnie nie jest zły ten samochód, no ale brakuje mu tego czegoś, właśnie brakuje wersji wyposażenia i to jest coś, co będę zawsze podkreślał w Seacie. FR Xcellence to jest minimum, jeżeli chcecie brać Seata. Poniżej te samochody już nie są takie fajne. I to już nie chodzi tylko o poziom wyposażenia, ale sposób jazdy, komfort jazdy, <clears throat> o wykonanie tych samochodów. Różnica jest diametralna dosyć. Bardzo ładnie filtruje te nierówności. Bardzo fajnie się toczy, popatrzcie, odpuściłem gaz. On cały czas sobie jeszcze tą prędkość utrzymuje. <clears throat> Klimatyzacja jest dosyć wydajna, no wczoraj to sprawdzałem, ale jest manualna. Coś, co, tak jak już powiedziałem wcześniej, dla mnie nie ma racji bytu już w obecnie samochodach produkowanych. Jedziemy już 25 minut od Pszczyny. Przekonałem przez ten czas 23 km ze średnią prędkością 57 km na godzinę i ze średnim zużyciem paliwa na poziomie 4,8 litra. Także całkiem nieźle. Bardzo przyjemnie amortyzuje. Przy większych prędkościach, czyli tych autostradowych, samochód jest dosyć stabilny.
Sam sobie on nie jest źle wyciszony, tylko te podmuchy wiatru gdzieś są słyszalne. Przechodząc do podsumowania, jeżeli chodzi o minusy, brak regulacji wysokości pasu bezpieczeństwa. To już w którymś Seacie tak jest. O Jezu, ale ktoś ma auto zajechane. Kolejna rzecz, lokowanie zapięcia pasów, które mnie lekko uwiera w okolicach poniżej miednicy. Siedzenia w wersji Style są strasznie takie gąbkowate francuskie i odcinek lędźwiowy dosyć się w nich zapada. Wieniec kierownicy jest zbyt cienki zdecydowanie. Podmuchy wiatru, które powyżej 90-100 km są słyszalne. To się daje we znaki. Jakość wykonania materiałów, no średniawka, plastikowatość, taka powszechna. Kaptur pod tym względem jest dużo lepszy. Spasowanie tutaj bardzo ok. Żadnych skrzypień. Czasami tutaj może jak szarpniemy tą rękojeść, ale poza tym żadnych niepokojących odgłosów. Czy tutaj jeszcze coś z minusów? Spalanie, które w mieście wczoraj z klimatyzacją na poziomie 10 litrów, no to lekka przesada. I to by było, wydaje się, na tyle. Przejdźmy do plusów. Spalanie w trasie to już jest jak powinno być, czyli w granicach 4,8, normalnie jadąc do 5,3, 5,4. Komfort jazdy, jeżeli chodzi o zawieszenie, bardzo dobre tłumienie wszelkich niedoskonałości drogi, stabilne prowadzenie, cicha praca zawieszenia, bardzo dobrze pracująca skrzynia biegów zestopniowana całkiem przyjemnie, sympatycznie. Układ kierowniczy komunikatywny, bezpośredni, dający sporo czucia. Bardzo dobre światła LED, przede wszystkim mijania. Drogowe może już się tak nie wyróżniają, ale też są dobre. Całkiem przyjemnie grające, pomimo tego, że są głośniki tylko 4 z przodu, system audio. No, myślałem, że sobie ktoś wiedzie. Przestronność kabiny. To też jest... Wyłączył się, włączył. To też jest pewnego rodzaju zaskoczenie. Nad głową bardzo dużo przestrzeni z przodu i z tyłu. W szczególności z przodu jest dużo miejsca na nogi, na szerokość też. Pasażer, który ze mną jechał w wzroście ponad 1,90 m, bez problemu się tutaj mieścił. Jeśli chodzi o tylną kanapę, siadając sam za sobą, 1,88 m wzrostu mam. Lekko kolanami dotykałem oparć przednich foteli siedzeń, ale to w taki sposób, że w ogóle by mnie to nie raziło, nie przeszkadzało mi podczas podróżowania na tylnej kanapie. Samochód jest bardzo dobrze przeszklony.
Widoczność w każdym kierunku dobra. Silnik zaskakująco dynamiczny, zrywny, jak na taką pojemność i moc. I nawet ta pięciobiegowa skrzynia biegów nie jest problemem tutaj, żeby brakowało jakoś tych przełożeń, nie odczuwa się tego. Do jeżdżenia w cudzysłowie wokół komina bardzo fajny samochodzik. Bardzo, bardzo fajny. Przyjemnie się nim podróżuje, ale brakuje tego seatowskiego pazura. Tego nastawienia na sport. Bardzo dobre hamulce tak w ogóle. Jedziemy i co jakiś moment są dziury po prawej stronie, wertepy, jakieś studzienki. Zobaczcie, jak to samochód to gładko przechodzi. Bez żadnych stuków, puków. Płynnie. Drażni mnie trochę ta kierownica, że ona ma tak mały wieniec, tak małe średnicę. Bardzo przyjemnie się tym samochodem rusza. Bardzo płynnie to następuje. I to, co już mówiłem właśnie, że czuć taką siłę, moc przy ruszaniu. Tego właśnie w silnikach TC bardzo brakuje. Coś, na co zwróciłem uwagę podczas od wyjazdu de facto z salonu, jak samochód odebrałem, iż na lewarku skrzyni biegów delikatnie czuć takie bicia, wibracje. Już się do tego przyzwyczaiłem bardzo szybko, ale pierwsze co to mi się właśnie rzuciło w oczy po przesiadce ze swojego prywatnego samochodu, że od razu wiemy, iż pod maską jest silnik trzycylindrowy, chociaż wibracji żadnych podczas włączania i wyłączania jednostki napędowej nie ma. Bardzo fajny silniczek pod względem osiągów. Chociaż poprzednik jego, czyli 1.2 od mocy 90 bądź 110 koni, również był udaną jednostką, gdzieniegdzie uważam, że chyba troszeczkę nawet lepszą pod względem wyważenia. Ale i tak tutaj nie jest źle. Spalanie z całej trasy 4,9. Średnie z całości 6,5. Mniej więcej zaczyna się zbliżać do wyników moich w prywatnym moim Leonie, ale Leon ma skądinąd średnie zużycie paliwa, jakie tam notuję, to jest 6,2 litra długodystansowo, długookresowo. Moja przygoda z Aroną powoli dobiega końca, także dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania pozostałych publikacji, czynnego udziału w życiu kanału, strony. Przede wszystkim piszcie, co Wam się nie podoba, co zmienić, co poprawić, czego nie robić, albo co zacząć robić w kontekście moich publikacji.
Pamiętajcie, że to jest działalność hobbystyczna i dlatego może te publikacje nie są systematyczne i tak dalej. No niestety praca zawodowa, prowadzenie kancelarii prawnej jednak pochłania mnóstwo ilość czasu. No i staram się na tyle, na ile to jest możliwe, łączyć to z tą działalnością medialną, nazwijmy to w jakimś zakresie. Sporo ostatnio ciekawych spraw motoryzacyjnych powpływało do kancelarii, także może będzie czas o niektórych opowiedzieć. Być może coś z nich też wyniesiecie w kontekście swoich spraw prywatnych. A jeżeli macie jakieś pytania, problemy prawne, oczywiście piszcie. Postaramy się pomóc. To by było na tyle. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę.